Momencik.
Titanus?
Jest.
To też on, dobra, pokaż mi tego Nitroxa, nie Titanus.
A tylko nas żeśmy oceniali już.
Nie.
Pierwszego? Nie? A nie, bo to chyba ten film się ma.
Nie.
Dobra.
Alan Miechowicz na walkę Nitrox.
Mhm.
No, ten koń ma fajną, dużą funę. Troszkę tam tego ustawienia w prawej, na prawą stronę byłoby lepiej widać. Może lewe ustawienie. Wiesz co, to jest tak troszkę wydaje mi się, że ten koń troszkę jest taki, tak, on chce być tak, on chce być troszkę za szybko na drugiej stronie.
On wciąga, nie? On odpala.
Dobrze, tutaj po przeszkodzie od razu jeździec go troszkę skorygował. Dobra, no wyszło takie odbicie, nie było wyprostowania, bo tam troszkę mało miejsca jest.
Mhm.
Więc troszkę było w zgięciu, pokonana ta przeszkoda, wejście w linię. Tutaj by się chciało troszkę lżejsza ta ręka. Tak, tutaj w szeregu można byłoby troszkę więcej ten łuk. On jest idący, taki napierający troszkę i myślę, że zawodnik dlatego tak go trochę asekuruje ręką, żeby go tak nie wciągał.
Bardzo. Mhm.
Ale jak mogę mieć tutaj zastrzeżenie tego zawodnika, on jest bardzo fajny, elastyczny, taki podążający za ruchem konia, ale faktycznie można byłoby tą rękę, ja myślę, że tam jest troszkę też taki nadgarstek złamany, może jednak
Nadgarstek jest skuterzysty.
tak, troszeczkę tak, łokieć jest odstawiony.
Okej.
Zawsze trzeba pamiętać, że te wszystkie połamane linie powodują, że ta ręka mimo wszystko staje się trochę bardziej twardsza, mniej ma czucia.
Inaczej się. Mhm.
Te proste linie i ta rozluźniona ręka jest jakby najbardziej elastyczna, najbardziej wrażliwa.
Dziękuję.